Witam w kolejnym filmiku, filmiku perfumowym. Jeżeli obraz jest ucięty, należy opcję pełny ekran. Przychodzę z taką informacją, którą przekazała mi jedna z widzek. Jeszcze w sumie dzisiaj, jak wstawię ten filmik, czyli w niedzielę, ta promocja trwa, ponieważ te promocje w Notino, dawnym iPerfumy, są faktycznie, jak ustaliłam, do niedzieli. To jest 15% na kod na wszystkie perfumy. Tylko niestety uwaga, to co zauważyłam, bardzo, ale to bardzo dużo marek podskoczyło jednak cenowo, czyli trzeba naprawdę bardzo uważnie coś dobrać, żeby to faktycznie miało ręce i nogi. Chociaż są marki, które są na wyłączność praktycznie w Polsce w Notino, więc w tym przypadku faktycznie to się kalkuluje, chociaż niestety te marki podskoczyły. Zauważyłam, że podskoczyły na pewno zapachy Armaf, na pewno zapachy Just Jack. Wydaje mi się, że część Jenny Glow też podskoczyła z takich marek, które były tam faktycznie tylko tam. Aimal wydaje mi się, że też chyba podskoczył. Także różnie. Generalnie z niektórymi niszowymi, droższymi zapachami cena się plasuje na podobnym poziomie bądź nawet troszeczkę niżej. W przypadku zapachów Margiela, bo one mnie interesowały, niestety one były przed promocją chyba wszystkie po 350 za 100 ml. Teraz one się poróżnicowały cenowo i podskoczyły. W przypadku Jenny Glow też widzę zróżnicowanie cenowe. Niektóre olejki są w takiej cenie jak były, czyli 59 zł, a na przykład Mirrę widziałam już za 69. Armafy bardzo podskoczyły niestety, szczególnie te serii Niche, ale nie tylko. W ogóle jeszcze jak wracając do tematu Notino, muszę powiedzieć, że to jest chyba jedna z najbardziej proklienckich perfumerii, jeżeli chodzi o obsługę klienta, jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy, że klient chce coś połączyć, dorzucić i to, że sprzedają na stronie to, co mają, czyli no nie przypominam sobie sytuacji, żeby coś anulowali, bo nie mają, bo się sprzedało i tak dalej, i tak dalej. Niestety w przypadku innych perfumerii bardzo częstym zjawiskiem jest to, że zamówienia są anulowane, bo zapachu nie ma w ogóle, bo się wyprzedał, bo coś komputer im nie przeliczył, więc tego typu różne sytuacje. Już nie mówiąc o tym, że robią wielkie problemy, żeby coś połączyć, czyli przykładowo ktoś kliknie coś, dajmy na to, w El Nino i chce coś zmodyfikować, chce coś dorzucić, nie wiem, po prostu to nie wchodzi w grę. Ja generalnie nie bawię się w anulowanie zamówień w takim sensie, że bo czasami jest tak, że można potem coś zwrócić bezpłatnie, więc w sumie w interesie perfumerii jest to, żeby ten flakon nie wędrował, czyli jak ktoś się na początku jakby już postanowi rezygnować, powinni to na tym etapie uwzględnić, więc to w ogóle nie wchodzi w grę w tamtych miejscach. Wydaje mi się, że w przypadku Notino to by poszło, w ogóle tam nie ma problemu. Kiedyś pamiętam, kupiłam jeden zapach w dwa flakony, celowo, na zasadzie, żeby jeden sprawdzić, czy ocenić, czy drugi. I tam na przykład w ogóle nie ma problemu, że potem taki zafoliowany bez problemu zwróciłam w sklepie.
Także w moim przypadku pod tymi pewnymi względami najbardziej mi pasuje Notino, ale niestety ma spory minus. Te ceny są bardzo, takie bym powiedziała, zmienne. I często jest tak, że jednak one skaczą do góry na tych różnych akcjach promocyjnych typu kody, niestety. Natomiast podoba mi się ich proklienckie podejście, to na pewno na ogromny plus. I podoba mi się to, że jak już coś kliknę, to raczej nie spodziewam się wycofania. Natomiast w przypadku innych miejsc to jest niestety bardzo nagminne. W przypadku podstrony Testery Perfum, która jest podpięta pod Dolce, to już nawet rozmawiałam tam z obsługą, że tam po prostu nigdy nie ma się pewności, czyli ja coś kliknę, opłacę, a potem się dowiem, czy to w ogóle będzie wysłane, bo oni to jeszcze po prostu sprowadzają ze swojej hurtowni, czyli nie mają tego fizycznie. No i generalnie no nie odpowiada mi to, czyli też nie wiadomo, jak do tego podchodzić, jeżeli klikną w tym samym momencie różne osoby i nie wiem, pewnie zależy, kto pierwszy opłaci, co nie powinno mieć miejsca, bo jeżeli jest jakiś czas na opłacenie, to powinno być kluczowe moment kliknięcia. Wydaje mi się, że jak ktoś tam weźmie za pobraniem, to pewnie szybciej pójdzie do realizacji i ściągną coś z hurtowni i dla tej pierwszej osoby może zabraknąć. I przypuszczam, że takie sytuacje niestety się zdarzały. Także to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Aha, chciałam spuentować, że w Notino jest jeszcze taki problem, że po prostu wcale na różne zapachy wcale nie mają jakichś wyjątkowo dobrych cen, w sensie, że można znaleźć gdzie indziej lepsze ceny, więc nawet z tym kodem rabatowym warto też porównywać, czy przypadkiem w jakimś innym miejscu nie będzie taniej. Idę, idę. Także dziękuję, pozdrawiam. Dajcie znać, czy którąś markę tam albo zapach sobie upatrzyliście w Notino, że faktycznie na tej promocji bardzo się opłaca.